Kochani, no na drugą połowę idą już nasze dziewczynki, ustawiają się. No zobaczymy jak to, kochani, rozegramy, dlatego że gramy piękne zawody. Jesteśmy w Nowogrodźcu. Super, Nasiu, jest czas, spokojnie, teraz się coś uda. Mamy 7 minut. Tyle trwa, kochani, druga połowa. Przypominam, od 0-1 po niefortunnej bramce samobójczej, kochani. Tak mi się wydaje, że bramce samobójczej, bo ja nie mogę tej akcji jakoś tam ogarnąć bliżej. Przegrywamy 0-1, natomiast grając naprawdę świetne zawody. Także myślę, że jeszcze do gry wrócimy, natomiast zaraz zobaczymy. Patrzcie. Zobaczcie, widać, że dziewczynki, kochani, poświęcają sporo czasu na piłkę w Nowej Wsi. Natomiast tak, Kudełku.
Wiesz, co nam się tutaj nagrało?
No, brawo Itka, świetnie. Piłka wychodzi. No, mają dziewczynki na razie 1-0 w czerwonych strojach. Przypominam, że gramy z Nową Wsią. Tak jak mówiłem, że mecz będzie fajny i dobry, dlatego że obie mają za sobą wygrany.
A to patrz, jakie
Piękna piłka, jaj. No żywe te dziewczynki, kochani, z Nowej Wsi. Niesamowicie, gratuluję. Natomiast patrzcie, ja cię kręcę, to nie jest nasz mecz. To nie jest nasz mecz, kochani. Nasia przed chwilą strzelała <laughs> bezpośrednio. Bramkarz intuicyjnie wybronił strzał, którego, kochani, nie powinien wybronić. Natomiast w tym momencie Itka do pustej bramki, kochani, przenosi. No ale tak to się zdarza, kochani. Drużyna wygrywa i ona przegrywa, także grają wszyscy. Kudełku, ja nie mogę na to patrzeć, bo piękny mecz jest. Właśnie patrz, jaki śliczny mecz jest, kochany, wiesz? A co ty tam ślicznego zobaczyłeś? Konika, kochani. Zobaczcie, Kudek zobaczył ślicznego konika, natomiast no, kiedy ma się 6 lat, to jakby poziom koncentracji jest kompletnie inny. Patrzcie, jest Itka i... No, wracamy do gry, brawo dziewczynki. Do 3 razy sztuka, kochani, 3 setki mieliśmy, w końcu coś weszło. Brawo dziewczynki, brawo! Patrzcie, jak one się cieszą, gramy dalej, świetnie, brawo! Robimy swoje. Kochani, no naprawdę nie gra się dziewczynkom łatwo tutaj, muszę powiedzieć. To jest, kochani, mecz z serii naprawdę trudnych. Dziewczynki dużo grają w piłką, są silne. Fizycznie oczywiście mają przewagę, natomiast zobaczcie, brawo Nasia, uderz! Ajajajajaj, brawo! Wracamy, wracamy!
Kasia, bliżej, bliżej, bliżej!
Świetnie!
Brawo Kasia, bliżej! Karina, jedź! Piła, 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 nie biegaj, graj piłką!
Ach, nie przyjęła Nasia tej piłki. Kochani, no nie ma komentarza, bo mecz jest z kategorii naprawdę świetnych. Jak jest mecz świetny, staram się nie wkręcać. Brawo Nasiu! Brawo! Brawo! Pięknie! Jak ona cudnie tam zawalczyła. No kocham, kocham, kocham. No pięknie. Mecz jest trudny, dlatego komentarza nie dostaniecie. Zobaczcie, pan trener żyje przy linii, kochani. Wszyscy bardzo mocno tutaj.
Nata, Nata, wyjdź do niej, wyjdź do niej!
Oj, mocna ta piłka, kochani. Karina puściła na Nadię. Nasia nie dała rady, natomiast no próbujemy, to mocny mecz, kochani. Jeżeli chcemy coś tam pograć na strefie, kochani, to
Kasia, dobra, dobra, wracaj, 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 Kasia, wracaj!
Kasia upadając zaczepiła piłkę ręką. Dawaj do końca, do końca!
Jedna, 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 jedna! Piła, podanie, patrz, patrz! O, podanie!
Świetnie.
Nie kiwaj, nie kiwaj, tylko podanie, podanie.
Brawo.
Renata, spokojnie. Masz Karolinę, hop! Karinę masz!
Nie daj, Nasiu, nie daj, nie daj! Nie daj, nie daj!
Lepszy z tyłu.
Świetnie.
Do przodu, Kasia, do przodu, Kasia.
Brawo, wracaj, wracaj, wracaj!
Wracaj! Wracać, dziewczyny!
Wracaj, wracaj! Brawo! Wracamy do końca, super Nasiu, piękny mecz. Gramy, gramy jeszcze.
Kasiu, jak jest problem?
To pierwszy mecz.
Podanie, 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 gramy, gramy, gramy. Karina, trzeba pobiegać! Jedź teraz Ito!
No kochani, zobaczcie, Karina się rozpędza. Jest teraz piłka u Itki na prawej, przechodzi Itka i... Jest! Brawo! Wyciągamy mecz, kochani, z 1-0 na 2-1. Niesamowite, brawo, piękna akcja.
7 minut.
Kochani, jeden mecz z 1-0 na 2-1, kochani, trochę oddechu złapię, dlatego że brawo, gratulacje!
Dziewczyny,
Itka ma tą prawą nóżkę ułożoną, kochani.
I to twoje Ita.
No tak, mieliśmy, obie Itka strzeliła, dokładnie. Natomiast, kochani, Itka, zresztą mamy kilka tutaj takich wspaniałych sreberek. No jakby cała drużyna gra naprawdę wspaniale, natomiast Karina, kochani, jest z rocznika 2-4 i ona jest jakby liderem drużyny. Ona wprowadza te nasze brawo! I brawo! Świetnie, Nasiu! Piękny strzał, Nasia, widziałeś, kudę? Ładnie, nie? Słuchajcie, Nasia naprawdę rozgrywa wspaniałe zawody. Przypominam, że ona ma 4 latka mniej od koleżanek tutaj na boisku. Natomiast tego w ogóle nie widać. Gra bez kompleksu. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Wracamy, wracamy.
Kasia, piła, brawo Kasia!
Brawo, brawo. Brawo. Jest Nasia, to przejmie. Czekajcie, bo mamy telefon, a ja w tej chwili...
Próbuj, próbuj, dawaj Ita,
Zobaczcie. No, dwie bramki strzelaliśmy z autu, także to mocna nasza broń. Karina ją ładnie wprowadza. Dwa razy wprowadziliśmy, zdaje się, na IT. Chyba że nie, chyba druga nie była z autu. No, sporo emocji, powiem wam. Emocjonuję się naprawdę bardzo.
Roxy, tutaj gdzie jesteś?
Wynik jest 2-1, czyli wynik no jakby na naszą korzyść, kochani. Ech, ech.
Chodź, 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 stańcie za polem karnym, biegniecie dopiero, poczekajcie.
Słuchajcie, no niesamowite są te moje, nasze wspaniałe dziewczynki. Karinka, która ma piłkę, już teraz troszkę się uspokoił meczyk, mogę powiedzieć, to lider naszej drużyny, zawodniczka z rocznika 2004. Ona jakby tutaj zarządza dziewczynkami, ona je układa. Patrzcie, ona ma potężne atomowe uderzenie, natomiast dzisiaj, kochani, ona asystuje, bramek strzela, kochani, mniej. Nasia z asystami, naprawdę z świetną grą, kochani. Przypominam, że to jej debiut w reprezentacji szkoły, także przejmiemy to. Jest Nasia jeszcze przy piłce. Pięknie, brawo, brawo do Roxy. Pięknie po obwodzie sklepane. I brama ma Karina 3-1. Świetnie. Wyciągamy mecz 0-1 na 3-1. Brawo dziewczynki. Ale kochani, wielki szacunek dla szkoły z Nowej Wsi. Naprawdę w tym meczyku. No, <laughs> brawo dziewczyny, super Kari.
7 minut jeszcze.
Natomiast kochani, no, nasze młode dziewczynki ogrywają się tutaj mocno przy Karinie, ona fajnie tu trzyma naszą drużynę. Natomiast nie wiem, czy wiecie, Super Ita, tak.
Tata to super Ita.
Natomiast my teraz mamy na boisku, słuchajcie kochani, zawody dla rocznika 2-4 i młodszych, a my mamy, uwaga, dwie zawodniczki <laughs> 2-8, jedną 2-7, kochani. No niesamowicie pograły dziewczynki. Nadia popracowała fest dla drużyny, wszystkie pięknie pracowały. Naprawdę był to trudny mecz z serii tych, kochani, o wyjazd, o Kamienną Górę, o pełną stawkę, kochani. Został nam na koniec ostatni mecz, kochani, z Kruszynem. Dziewczyny zagrają z Parową, natomiast myślę, że my z dwoma zwycięstwami przechodzimy dalej. Tak, Misiu?
Kruszyn przegrał.
To jest nasz Kruszyn. Teraz nasz Kruszyn będzie grał. Tu są dziewczynki z Parowej, a Kruszyn jest za momencik na murawie, tam w strojach białych. Natomiast słuchajcie, ja chciałbym jeszcze krótką analizę zrobić.
Ja naszym kibicuję.
Tak, ja chciałem zrobić jeszcze króciutką analizę, kochani, w tym odcinku. Mamy dwa zwycięskie mecze, w związku z tym mamy 6 punktów i teraz jeżeli byśmy przegrali z Kruszynem, kochani, natomiast drużyna wygra z Parową, drużyna z Nowej Wsi, to oni też będą mieć 6 punktów, natomiast w bezpośrednim pojedynku ulegają nam, w związku z tym to 3-1 było na miarę awansu, kochani. Jesteśmy na strefie w Kamiennej Górze. Gratulujemy Wam serdecznie, dziewczynki, kochani. Przybijają sobie piątkę, patrzcie, Karina jeszcze przenosi Nadię. No Nadia naprawdę pięknie popracowała w tych zawodach. Może nie akcja, może nie bramka, nie było bramki, może nie było asysty w tym meczu, ale kochani, była taka ciężka praca, którą było widać, świetne rozprowadzanie gry, dużo zimnego, chłodnego spokoju, kochani, jak ona na zamach, kochani, brała zawodników z przeciwnej drużyny, jeszcze raz tak dużych jak oni, to aż uśmiechała mi się buzia, kochani, skąd u niej tyle spokoju, kochani, <laughs> takiego zero, może respektu po prostu. No jest szacunek, nie ma respektu, kochani, także no Nasiu, szacunek wielki z mojej strony. Tak bez obaw po prostu rozegrała te zawody. Natomiast jeszcze raz gratulujemy dziewczynkom, dlatego że zaproszę Was na jeszcze ostatni trzeci meczyk z Kruszynem, ale będzie to już meczyk bardziej rangi towarzyskiej, dlatego że tam myślę troszeczkę chyba pogra też reszta naszej drużyny, bo już jakby awans mamy. Także gratulacje, panie trenerze, po tym meczu, po 6 punktach jesteśmy na strefie w Kamiennej Górze. Także kochani, przed nami jeszcze w tym pięknym miesiącu maj wycieczka do Kamiennej Góry. Oczywiście będziemy tam towarzyszyć nasi i naszej szkolnej drużynie. Tą przygodę dla Was zarejestrujemy całą. Natomiast czy będzie im łatwo w Kamiennej? Myślę, że nie, kochani. Ten meczyk pokazał, że jednak no, pewnych rzeczy się nie da oszukać, kochani. Tam na strefę już przyjadą szkoły, które się specjalizują w piłce. Tam już będą dziewczynki, które ze sobą grają dużo. Natomiast my mamy połowę drużyny mamy trenującą, połowa to pasjonatki, kochani. Także gratulujemy jeszcze raz Wam, moje panie, serdecznie i całej naszej szkole, kochani, dlatego że jest to wielki sukces szkoły. Także do zobaczenia w kolejnym spotkaniu, a teraz dziewczynki z Kruszyna z dziewczynkami z Parowej rozgrywają meczyk. Myślę o kolejności, który zadecyduje, kto będzie które miejsce miał na tych zawodach, dlatego że no, mistrz powiatu już jest tylko jeden w tym wydaniu, w tym roku 2017 to nasza szkoła z Bolesławca, z Jana Pawła. Także patrzcie. No nic, zapraszam na trzeci meczyk z Kruszyna.